Yo widzowie, kolejny odcineczek. Dzisiaj lecimy znowu budować na hopy. E, tutaj macie moją glebę. <laughs> Taka trochę śmieszna, bo lądowanie było takie dziwne jakieś. Jakby się na bok lądowania spadłem i przekrzywiła mi się kierownica o sto osiemdziesiąt stopni i się tak stało. A my teraz lecimy na hopy. Dobra widzowie, jestem na hopach. Stan techniczny. Mhm. Czy tutaj ktoś nie doleciał? To ciekawe. Tutaj to trzeba mocno ugnieść. Tyk, tutaj powiększyć trochę. No i będzie gituwa. Jest okej. Jo widzowie, tak to wszystko wygląda. Tam robię gapika, ale patrzcie, co się stało. Zaciąłem się łopatą. A, boli strasznie. Tak to się wszystko prezentuje. A, ale strasznie się zaciąłem łopatą. I teraz strasznie boli. Lecę szybko odpocząć, bo tragedia. Jo widzowie, ogólnie to chciałbym dla was ten materiał nagrać, ale w ten palec, patrzcie, jak ścisnę na przykład dajmy łopatę, to cały czas z tego krew wypływa. I po prostu raczej wracam na ten, tak będę musiał trzymać, żeby nie, żeby mi krew nie wyciekała. Wracam do domu, bo i tak na razie tutaj byłem sam, więc jak sam to tak se. Teraz nie chcę, żeby jeszcze dostać żadnego zakażenia, więc szybko lecę do domu. E, no dziwnie się przyciąłem tą łopatą, ale cóż, takie życie.
No i dobra, dzięki, że oglądaliście chociaż te kilka sekund. Bo po prostu wrzucę to, bo jednak muszę coś wrzucić, że żebyście wiedzieli, że jeszcze, że mi się nie odechciało i po prostu lecę dalej. Co jest? Darmowy GoPro. Ty jeszcze z kaskiem. Ej, ty, biorę to.